Cześć, witam was. Zagrajmy w Minecraft Kroniki Podróżnika. Chciałem zacząć nagrywanie, bo już dawno nie wrzuciłem żadnego filmiku. No. Mamy już, już wyszła wersja jeden kropka siedem kropka dwa. To jest rzecz, z której bardzo się cieszę. No, całkiem, całkiem szybko wyjdą następną część. No. No więc... No. Nowy let's play. No i kontynuujemy. Czy zaczynamy? Dobra, zbierzemy to drewno. Teraz dodali nożycze, nożyce. Fajna rzecz. Całkiem. Dobra, starczy dwanaście. Szukam pewnej fajnej miejscówki, którą sobie zaplanowałem, ale nie wiem, czy ją znajdę. Więc ruszamy, ruszamy w świat. Już jaskinia, nie. O, zbierzemy mięsko. A masz, świnko. Masz. Nie wiem, nie ustawiłem sobie stopera na komputerze, więc nie, nie wiem, jaki czas będzie tego. Teraz zrobili, jeśli, jeśli bijemy owce ręką, to wypada tylko jedna wełna. Ale niestety, muszę zabrać to ręką, bo nie mam żelaza, żeby zrobić nożyce. Mam już to. Dobra, po drodze na pewno jeszcze jakoś znajdziemy. Wow, fajne. Dobra, dalej. Widzę, że pełno jaskiń. Wow. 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 Widzicie to, co ja? Widzicie? Przywitaj się, Daria.
Cześć.
No, ona jest moja siostra cioteczna, z którą nagrywam, bo też lubi bardzo Minecrafta. No więc... No, nagrywamy. Już widzę jakiś całkiem fajny świat. Węgiel. Ale szukam trochę czegoś innego. Że to jest taki w tą stronę klimat trochę pustynny. A mi, mi, mnie taki nie zadowala za bardzo.
Dobra. Musimy dostać się na tą górę. O to mi chodzi. Yy, to będzie się nazywało Kroniki Podróżnika. Lawa! O, fajnie. Fajnie, fajnie. Dobra. Lecimy tym wodospadem sobie spłyniemy. Jestem na Peacefulu. No bo tak. Nie pyta, nie, nie piszcie, żebym zmienił na początku. Lepiej sprawdzić, czy jestem na Peacefulu. O, dobrze. Bo już myślałem, że słyszałem krzyk zombiaka. Dobra, się chyba gdzieś tutaj osiedlę. Tak myślę. Nie, o, tutaj. O, tu. Blisko lawa tam, na tą stronę. Dobra. Tu się osiedlę. No. Najpierw przerobimy te drewno. No, zaraz też lubi Minecrafta, co nie? No, na razie zróbmy sobie jakieś rzeczy. Przykład kilofa. Na, na krótki okres. Dobra. To jest taka jakby nowa, jakbym zaczął let's playa, ale nie myślcie sobie, że to jest no, nowy let's play. No to jest taki let's play y, Kroniki Podróżnika. No fail, super fail. No, no nie jaskinia, kurde. Ale... Kurde. Czyli tu się nie osiedlimy. O, tu, w tej górze. Potem się pięknie odróżna, będzie super nice. Czyli wcale się nie udało. Dobra, czyli tu się osiedlamy. O, węgiel od razu. Szkoda, że już przekopałem. Nie wiem, czy tu się osiedli w takiej górzyczce. To jest bardziej górka. A górek. Dobra, ale w niej. Do Kroniki Podróżnika już będziemy chodzić na różne przygody. A, wiecie, o co chodzi.
Tu będą, tu będzie ma taka jakby mm, pracownia. Kurde, no i zabrakło cobblestone'a. Dobra. Mamy troszkę, troszeczkę węgla. Dobra. Już, już. Owca Creed. Du, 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 du. Ym, dobra. Kopnę. Jeszcze trzeba wyrównać to trochę. Taka góra wielka. Co w niej zbuduję sobie dom. Też odcinek będzie dosyć, dosyć krótki.